Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Mam dzisiaj dla Państwa coś, co może spotkać się ze sporym zainteresowaniem. Sklepy Dino bowiem od dłuższego czasu są już tymi, które rozwijają się chyba najszybciej z wszystkich. Poprzez rozwijają mam na myśli, że wciąż powstają nowe, a jest ich już całkiem sporo. Osobiście sam jestem klientem mojego lokalnego sklepu Dino, więc jeżeli coś mówię o jego ofercie, to opieram się zazwyczaj na swoich własnych doświadczeniach. Zauważyłem też, że są one w dużej mierze spójne z doświadczeniami innych osób, które znam i także robią tam zakupy. Mam więc nadzieję, że niniejsza oferta sprosta tym już nieco wyśrubowanym oczekiwaniom klientów i utrzyma wysoki poziom dotychczasowych. Czy tak się jednak stanie, to ocenić mogą wyłącznie Państwo, którzy sami jesteście klientami Dino. No bo kto inny miałby to zrobić, żeby miało to sens? Nie pozostaje mi więc nic innego, aby poprosić Państwa o wyrażenie swojej opinii w komentarzach pod filmem. To odpowiednie miejsce i właśnie temu służące. Ja tymczasem zapraszam do zapoznania się z całością oferty i mam nadzieję, że przypadnie Państwu do gustu. Mam też nadzieję, że szybko ponownie spotkamy się ponownie na kanale Gazetki i Promocje, gdzie codziennie latem i zimą można znaleźć najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Życzę więc miłego oglądania, udanych zakupów i do usłyszenia.
W menu miłość w sekrecie. Wchodzę do knajpy, widzę cud, złoty schabowy, mm, to jest miód. Z ziemniaczkami, pióry białym snem, do tego kapusta, ach jak ja to jem. Schabowy love, miłości smak. Ziemniaczki, kapusta, nic mi nie brak. To nie romantyzm, to czysty szał. Dla takiego obiadu oddam serce całe. Kolacja przy świecach, a po co to, gdy schabowy na stole, nie trzeba już go. Modra kapusta kręci w głowie mi, w tej kombinacji miłość ma swój sznyt. Schabowy love, miłości smak. Ziemniaczki, kapusta, nic mi nie brak.
To nie romantyzm, to czysty szał. Dla takiego obiadu oddam serce całe. Kolacja przy świecach, a po co to, gdy schabowy na stole, nie trzeba już go. Modra kapusta kręci w głowie mi, w tej kombinacji miłość ma swój sznyt. Schabowy love, miłości smak. Ziemniaczki, kapusta, nic mi.
Posłuchaj! To do ciebie. Subskrybuj teraz, teraz subskrybuj gazetki. O tak, gazetki i promocje. O takie, je, je, gazetki i promocje. Subskrybuj, o tak.